Rozdział szósty. Dobre nowiny. O, jak piękne są na górach stopy tego, który zwiastuje dobrą nowinę, który ogłasza pokój, który zwiastuje szczęście, który ogłasza zbawienie. Bardzo skutecznym sposobem na przekazanie innym dobrych wieści jest przywołanie w umyśle subiektywnego obrazu osoby, której chcesz pomóc i uzyskanie od niej potwierdzenia tego, czego od niej oczekujesz. W myślach usłysz, jak mówi, że to zrobiła. To budzi w niej wibracyjny korelat afirmowanego stanu, który utrzymuje się, dopóki jego cel nie zostanie osiągnięty. Nie ma znaczenia, co pragniesz zrobić, ani kogo wybierzesz do wykonania zadania. Gdy tylko subiektywnie potwierdzisz, że to zostało zrobione, rezultaty następują. Porażka może nastąpić tylko wtedy, gdy nie zaakceptujesz prawdziwości swojego stwierdzenia lub jeśli afirmowany stan nie będzie pożądany przez osobę, która go sobie lub komuś innemu zaakceptuje. W tym drugim przypadku stan ten zrealizuje się w tobie, operatorze. Pozornie nieszkodliwy nawyk rozmawiania z samym sobą jest najskuteczniejszą formą modlitwy. Dyskusja mentalna z subiektywnym wyobrażeniem drugiej osoby to najpewniejszy sposób na modlitwę o kłótnię. Kiedy obiektywnie się spotykacie, prosisz się o to, by druga osoba poczuła się urażona. Jest ona zmuszona do działania w sposób, który ci się nie podoba, chyba że przed spotkaniem odwołasz lub zmodyfikujesz swoje polecenie, subiektywnie potwierdzając zmianę. Niestety człowiek zapomina o swoich subiektywnych argumentach, codziennych mentalnych rozmowach z innymi, przez co nie potrafi wyjaśnić konfliktów i nieszczęść swojego życia. Tak jak mentalne argumenty rodzą konflikty, tak radosne mentalne rozmowy rodzą odpowiadające im widoczne stany dobrych nowin. Człowiek tworzy siebie z własnej wyobraźni. Jeśli pożądany stan dotyczy ciebie samego i trudno ci zaakceptować jako prawdę to, co przeczą twoje zmysły, przywołaj przed oczyma wyobraźni subiektywny obraz przyjaciela i niech mentalnie potwierdzi, że już jesteś tym, kim pragniesz być. To utwierdza w nim, bez jego świadomej zgody lub wiedzy, podświadome założenie, że jesteś tym, co mentalnie potwierdził, które, ponieważ jest nieświadomie przyjęte, będzie trwać, dopóki nie spełni swojej misji. Jego misją jest obudzenie w tobie jego wibracyjnego odpowiednika, który, gdy zostanie w tobie obudzony, urzeczywistni się jako obiektywny fakt. Innym bardzo skutecznym sposobem modlitwy za siebie jest skorzystanie z formuły Hioba, który odkrył, że jego niewola została uwolniona, gdy modlił się za swoich przyjaciół. Skup swoją uwagę na przyjacielu i pozwól, by wyimaginowany głos twojego przyjaciela powiedział ci, że jest on lub ma to, co jest porównywalne z tym, kim ty pragniesz być lub co chcesz mieć. Gdy mentalnie go słyszysz i widzisz, poczuj dreszcz jego szczęścia i szczerze mu życz dobrze. To budzi w nim odpowiednią wibrację afirmowanego stanu, która następnie musi zobiektywizować się jako fizyczny fakt. Odkryjesz prawdę stwierdzenia: Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Jakość miłosierdzia jest podwójnie błogosławiona, błogosławi tego, który bierze i tego, który daje. Dobro, które subiektywnie uznajesz za prawdziwe w stosunku do innych, nie tylko zostanie przez nich wyrażone, ale w pełni zostanie zrealizowane przez ciebie. Transformacje nigdy nie są całkowite. Siła A zawsze przekształca się w coś więcej niż siłę B. Uderzenie młotem wywołuje nie tylko wstrząs mechaniczny, ale także ciepło, elektryczność, dźwięk, zmianę magnetyczną i tak dalej. Wibracyjny korelat podmiotu nie jest całkowitą transformacją przekazywanego uczucia. Dar przekazywany innej osobie jest jak boska miara, ściśnięta, wstrząśnięta i przepełniona także po tym, jak pięć tysięcy osób zostanie nakarmionych pięcioma chlebami i dwiema rybami, zostaje dwanaście pełnych koszy.